Witam Was w kolejnym odcinku z gry Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia dwa. Jak zwykle zapraszam nowe osoby do zostawienia subika, zapraszam wszystkich do zostawienia paczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry. No i lecimy dalej z karierą. W dzisiejszym odcinku myślę, że możemy sobie zrobić same Puchary Świata, także cztery konkursy z Pucharu Świata, Szczyrk sobie możemy pominąć. No i tak, i dzisiaj cztery konkursy. Także bez przedłużania zaczynamy od Klingenthal K sto dwadzieścia pięć. No i zobaczymy, jak tam forma. No, nowy kombinezon bardzo mi się podoba, nowa grafika kombinezonu, także plus pięć do motywacji. <laughs> No i zaczynamy od kwalifikacji. Plus pięć do motywacji, zaczynamy od kwalifikacji, ale mi się tutaj zrymowało. No i lecimy. Czy dzisiaj padną jakieś rekordy? Wszystko się okaże. No i zobaczmy pierwszy skok w dzisiejszym odcinku. Niestety mamy wiatr pod narty, odepchnięcie od belki dziewięćdziesiąt cztery procent. No i zobaczmy, jak to dzisiaj będzie. Czy będzie dobre wybicie? No całkiem, całkiem. Troszkę za wcześnie, ale nie jest najgorzej. No i ładny skok daleko za zieloną linię, także tutaj powinienem objąć prowadzenie raczej. Zobaczmy. sto czterdzieści siedem i pół metra uzyskałem w tym skoku. No i mamy miejsce, proszę Państwa, pierwsze po kwalifikacjach ze sporą przewagą. Jeżeli taki drugi skok będzie, no to tutaj nie powinno być problemów z wygraną. Dalej się utrzymuje ten wiatr pod narty. Oj, odepchnięcie troszkę słabe, bo osiemdziesiąt osiem procent tylko, ale miejmy nadzieję, że wybicie będzie dobre. No jest lepsze niż wcześniej, jest ładnie, stabilnie nawet w locie, no i będzie piękny, daleki, ładny stylowo skok. Bardzo ładnie, tutaj lightowo też obejmę prowadzenie, sto czterdzieści siedem metrów. No ale jeszcze troszkę tutaj to wybicie za słabe. Może teraz się uda dobre, dobrze wybić. Miejmy taką nadzieję, bo jeżeli spóźnię, to mogą być, być problemy z wygraną. Wszystko się zaraz okaże. No i mamy finałowy skok na tej skoczni w tych zawodach. Skocznia jeszcze w sumie będzie raz taka sama. Klingenthal K sto dwadzieścia pięć. No i finałowy skok. O właśnie, wyjście z progu całkiem niezłe. Najlepsze jak do tej pory. I czy będzie rekord? Kurczę, już w okolice rekordu chłop leciał. Bardzo, bardzo ładny skok. No powtóreczki może sobie potem zobaczymy. No i wygrywamy w takim razie sto pięćdziesiąt trzy i pół metra. Naprawdę, naprawdę bardzo ładny skok.
I zobaczymy sobie podium, zobaczmy sobie klasyfikację generalną, Bart i gry Ryoyu Kobayashi, Karl Geiger, standardowa trójka na podium. A w generalce jak to wygląda? Cały czas tutaj zyskuje coraz więcej punktów, sześćset trzydzieści, lecimy. I odbieramy sobie pierwszą nagrodę w dzisiejszym odcineczku, no cztery diamenty do zgarnięcia. No niestety, znowu jakieś problemy z reklamą, także nie odbiorę tu sobie nagrody wyjątkowo. Ale nie szkoda, bo akurat słaba pula była. Lecimy z kolejnymi zawodami w Klingenthal K sto dwadzieścia pięć. No mam nadzieję, że kolejne nagrody już się będą normalnie wyświetlać, że normalnie te reklamy będą działać. Po prostu wyskakuje mi czarny ekran, no i nic się nie da zrobić. Ale mam nadzieję, że już teraz będzie dobrze. No i ta sama skocznia, zobaczmy te zawody. Mam nadzieję, że będą jakieś fajne warunki do bicia rekordów. No, ten wiatr ewidentnie nie, nie sprzyja biciu rekordów. dziewięćdziesiąt dziewięć procent odepchnięcia od belki, ale zobaczmy, potrenujemy sobie wyjście z progu. No, za wcześnie, za wcześnie, dużo za wcześnie. Ale będzie skok całkiem, całkiem ładny. Ile to było metrów? Yy, sto czterdzieści dziewięć i pół. Zobaczmy, które będzie miejsce, chociaż yy, raczej pierwsze. Tak jest, pierwsze miejsce, standardowo gdzieś tam za mną Karl. No i lecimy z kolejnym skokiem. Tego sobie oczywiście pomijamy. No i niestety wiatr w plecy. Cały czas się utrzymuje. I jeszcze słabe odepchnięcie od belki. Ale może będzie dobre wybicie. No może w końcu... Kurczę, no nie, troszeczkę za późne. Ciężko naprawdę tu trafić w to dobre wyjście z progu. No jest za zieloną linię, ale skok bez szału na pewno. To trzeba przyznać. Nie było zbyt daleko. sto czterdzieści osiem i pół metra. Ale to ładnie wygląda ten kombinezon, kurczę. Szkoda, że tak trudno dostępne te diamenty są, że trzeba je kupować za prawdziwą kasę, bo można by tu było jeszcze sobie fajnych rzeczy dużo pokupywać. No. No i finałowy skok tutaj w Klingenthal. Miejmy nadzieję, że będzie pierwsze miejsce znowu, że może się uda dobrze wybić. dziewięćdziesiąt dziewięć procent odepchnięcie od belki. No i dajesz, Bart. Na rekord. A nie! <laughs> O nie! Co to było? Nie! Leć! Jest troszeczkę jakby za zieloną linię, ale całkowicie zepsuty skok. Zepsute wyjście z progu. Czy to wystarczy, aby objąć prowadzenie w tym konkursie? Jest na szczęście pierwsze miejsce. Już się obawiałem, że może być kiepsko. Ale jest dobrze. No i standardowo Ryoyu, Karl, dzielę z nimi podium. Zobaczmy sobie generalkę, ile tam punktów.
siedemset trzydzieści, no cały czas yy, do przodu. No i bierzemy nagrodę, mam nadzieję, że już dobrze wszystko będzie działać z tą nagrodą. O nie, taka sama pula. Zaczniemy sobie od środkowej nagrody może. No i udało się trafić cztery diamenty. Lecimy z kolejnymi zawodami. Tak jak powiedziałem, tutaj szczyrk sobie pomijamy. Dobrze, że tu wyskakuje potwierdzenie pominięcia, bo jak wiecie, mi się zdarzało tutaj kliknąć nie ten przycisk, co trzeba było. A kolejna skocznia w dzisiejszym odcinku to Engelberg K sto dwadzieścia pięć. W kolejnym odcinku chyba już będzie turniej czterech skoczni, tak mi się coś wydaje. Nie wiem, czy będziemy sobie robić kontynentalny. Trochę musimy zrobić, żeby pierwsze miejsce zająć najlepiej. No ale tymczasem Engelberg. Zobaczmy, jak to będzie na tej skoczni. Kwalifikacje, warunki, no mogły być lepsze oczywiście. Chociaż na nas się tu trochę poprawiło. O nie! osiemdziesiąt procent zepchnięcie od belki, całkiem słabe. No ale to tylko kwalifikacje. O, dobre wyjście z progu, udało się, wow. Ładny skok będzie, ładny, ale nie taki ładny, żeby być prowadzony. Gdzie ta zielona linia znowu była usytuowana? No masakra, to naprawdę bym musiał oddać dziesięć metrów dłuższy skok jeszcze chyba. Oby się to udało. Ósme miejsce, ja nie mogę, bardzo słabo. Wysoki, naprawdę wysoki poziom. Zobaczmy, jak to będzie w pierwszej serii, którą już zaczynamy. Wiatr w plecy niestety. dziewięćdziesiąt cztery procent zepchnięcia od belki, lepiej niż w kwalifikacjach. Czy będzie równie dobre wyjście z progu? Nie, nie będzie. O nie! O nie! Problemy w locie jeszcze do tego, ale zielona... Nie! Widzowie, upadek mamy. To straszne, to straszne. O nie, mam nadzieję, że nie będzie kontuzji. sto trzydzieści trzy i pół metra. To nie było dobre. Plus dziesięć i dziewięć za wiatr dodane. Oczywiście tutaj powinniśmy się zakwalifikować do drugiej serii na dwudziestym miejscu, ale nie wygramy tych zawodów, o dziwo. No kurczę. Piotr Żyła akurat. Ej, zobaczmy sobie. Dobra, Piotr kasę zobaczymy. <laughs> Jeszcze będzie słaby skok, ale niech będzie. Piotrek, leć! No, gdzieś tam w okolicy podium, oj, w okolice punktu konstrukcyjnego. Dosyć słaby skok Piotrka Żyły. I teraz mamy znowu wiatr w plecy, dziewięćdziesiąt cztery procent zepchnięcia od belki. Nie najgorzej. Czy będzie dobre wyjście z progu? Nie, troszeczkę za późno, osiemnaście centymetrów, ale skok będzie naprawdę bardzo ładny. W okolice punktu H S, tutaj już na dwie nogi wylądowane niestety.
No i które nam to da miejsce? Nie będzie zbyt dobrze na pewno. Plus jedenaście i trzy za wiatr. No zobaczmy. Yukiya Sato. Zobaczmy, zobaczmy. Które to będzie miejsce. No i dopiero dwunaste miejsce w dzisiejszym konkursie. To jest tragedia, proszę państwa. E, także Ryoyu wygrywa. Zobaczmy sobie jeszcze generalkę. Oj, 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 tutaj kurczę, już tracę punkty, niedobrze. I kolejna nagroda w dzisiejszym odcineczku. Mam nadzieję, że się uda ją odebrać. O, umowa ze sponsorem, to od razu biorę, bo zapomnę potem. Tutaj by mogło być coś na diamenty, na przykład od, nie wiem, od czterdziestego poziomu, żeby można było też sobie jakieś diamenty tutaj e, ze sponsorami zdobywać. Dobra, bierzemy tutaj za dwa czterysta, o, tutaj za trzy nawet. Dobra, bierzemy coś tam z Dubaju. E, Airlines. <laughs> No nieźle i bierzemy tę nagrodę. O, jest pula, dobra. Weźmiemy sobie może tutaj z lewej strony i... E, nie trafiłem. O, tutaj mamy w ogóle level wbiliśmy. Idziemy sobie e, w prędkość. No już prawie na fulla wszystko. Mam nadzieję, że w tym sezonie uda się wbić ten pięćdziesiąty level. Ale zobaczymy. No i kolejne zawody w Engelbergu. Oby były wygrane, chociaż tutaj dosyć trudno. I na szczęście nie ma kontuzji, co mnie cieszy. Na szczęście udało się. Nic nie złamane, noga, ręka cała. <laughs> I zobaczmy kolejne zawody. Czy będą jakieś rekordy? By musiał do tego być niezły wiatr. I przede wszystkim tutaj chcę wygrać. Jest cały czas ta koszulka lidera. Mam nadzieję, że jej nie stracę. dziewięćdziesiąt jeden procent odepchnięcie od belki. Pada śnieg na skoczni. Czy w końcu będzie dobre wy-, O kurczę, no jest dobre wyjście z progu. Są świetne warunki. I będzie świetnie! O nie! <laughs> O nie! Kurczę, kolejny upadek w tym odcinku. Jak to się stało? No dobra, zobaczymy sobie powtórkę. No tutaj to było widać, za późno wylądowałem. Mam nadzieję, że nie będzie tej kontuzji. Ale ładnie to wygląda w powietrzu. No za późno, za późno. Wow! I straszny upadek tutaj na twarz. Ała. Oczywiście będzie kwalifikacja z tym skokiem. E, ja bym nawet, <laughs> kurczę, dał dwudziestki. O nie, no i mamy w tym momencie kontuzję niestety. Także na szczęście, że przed kontynentalnym, <laughs> a nie przed Pucharem Świata, bo by była lipa. A tymczasem kontynuujemy sobie nasze za... O nie, przecież... Co? Nie mogę, nie! O nie. I kurczę, w takim razie to te zawody są całkowicie zepsute.
Pomijamy wszystkich. Nawet się nie zakwalifikowaliśmy. To straszne, to straszne. Zobaczmy, kto tam wygrał w ogóle. Karl Geiger, a któż by inny. No i generalka, czy spadłem? O nie. O nie, spadłem w generalce i to... Tego się obawiałem. Będzie walka znowu z Ryoyu Kobayashim. Zaufanie trenera spadło, kontuzja plus szesnaście procent. No niestety, odbieramy sobie nagrodę. Weźmiemy sobie środkową na koniec, no może jeszcze sobie... A pójdę sobie na trening pod koniec odcinka, tak na pocieszenie, na Vikersund na przykład, bo Vikersund jest też nowe. Weźmiemy sobie dwa skoki na sam koniec treningowe. Zobaczmy, jak tutaj w Vikersund daleko zalecimy. Chociaż mi się wydaje, że troszeczkę ta skocznia do poprawy. Mogłoby się tu trochę dalej latać, inna troszeczkę trajektoria, nieważne. Oddajemy sobie skoki. Jest wiatr pod narty na szczęście, dziewięćdziesiąt sześć procent zepchnięcie od belki. Dobrze w sumie, że te treningi zostały wprowadzone, możemy sobie tutaj każdą skocznię fajnie przetestować. No, całkiem niezłe wyjście z progu, ale mogło być lepiej. Przede wszystkim wyjście z progu tu można potrenować. Wow, jak wcześnie wylądowałem, po co tak wcześnie spadłem z takiej wysokości, że szok. Ale skok ładny, dwieście czterdzieści cztery i pół metra, mogło być parę metrów więcej, gdybym jeszcze ten skok ciągnął. No i ajajajajaj, <laughs> siedemdziesiąt pięć procent zepchnięcie od belki. Ostatni skok w tym odcinku. Ja już wam przypominam o łapeczkach w górę, jeżeli ktoś jeszcze nie zostawił. No i słabe wybicie niestety. Ale i tak można poczuć ten lot Vikersund. Tym razem słaby skok. Niestety. Jeszcze sobie może od razu idziemy pominąć te zawody, przez które mamy kontuzję. O kurczę, Kuusamo tutaj tak? Aha, bo kontynentalny też był w Kuusamo. No i tutaj sobie to wszystko popomijamy ogólnie. Tak, pominąć konkurs. No i w przyszłym odcinku, w kolejnym odcinku turniej czterech skoczni, Oberstdorf, Garmisch-Partenkirchen, Innsbruck, Bischofshofen. Będzie na pewno ciekawie, mam nadzieję, że wygramy. A tymczasem ja się z wami żegnam. Jeszcze raz zapraszam do zostawienia subika nowe osoby. Zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry. No i do usłyszenia.